Bądź pozdrowiona, Święta Maryjo, Matko Jezusa i Matko Nasza. Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Módlmy się w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, dziewico, pomóż mi. Tak ukochać modlitwę różańcową, bym jej nigdy nie zaniedbała, by się stała moją codzienną potrzebą. Niech ta modlitwa stanie się coraz silniejszą więzią łączącą mnie z Jezusem i z Tobą. Niech się stanie hołdem pobożności i miłości. Umocnieniem i zachętą, do radosnego i sumiennego wypełniania obowiązków w naśladowaniu ciebie i Twego syna. Spraw, Maryjo, aby rozważanie tajemnic Waszego życia wprowadzało mnie w duchowe głębie, gdzie rozum, wola i uczucia. Pozwalają ogarnąć się i przeniknąć sprawami bożymi. W świetle świętych tajemnic różańcowych, ukazuj mi, matko, powagę życia ziemskiego, które przygotowuje mi los wieczny. Więc powinno być godne, czyste i szlachetne. Przez tajemnice różańcowe. Pouczaj mnie, że cierpienie pokornie przyjęte i ofiarowane Ojcu przynosi wielkie owoce zbawcze, że przetrwanie z Jezusem otwiera przede mną blask zmartwychwstania na wieczne szczęście z Nim. Tam nie będzie już łez, lecz nieustanne dziękczynienie za łaski. Które cierpienia Bóg wydobył dla mnie i dla braci moich w Chrystusie. Królowo Różańca Świętego módl się za zbawienie wszystkich ludzi. Amen. Niech przynajświętsza Maryja czuwa codziennie nad Tobą, i niech cię obdarzy czułą miłością. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam serdecznie do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy.